Dzień dobry. Dziś opowiem Wam o fillup e-faktury online. Stworzyliśmy je przede wszystkim dlatego, aby maksymalnie podkręcić tempo Twoich transakcji finansowych. Słowo szybko jest tutaj słowem kluczowym. Chodzi o to, aby szybko wystawić dokument, który szybko trafi do Twojego kontrahenta i aby on mógł szybko wypełnić zobowiązania finansowe wobec Ciebie. Fillup e-faktury online są bezpłatne bez względu na to, ile faktur w miesiącu wystawisz. Pozostają one również bezpłatne po upływie 30-dniowego okresu próbnego programu fillup, do którego zakupu serdecznie Cię zachęcam. Uzyskasz wtedy dostęp do innych dokumentów, takich jak faktura proforma, korekta czy faktura bez VAT. Nasze nowe rozwiązanie jest tak proste i szybkie, że pokażę Ci je w tym krótkim filmiku. Wystaw fakturę. Wybierz fakturę darmową. Pokażę Ci się bardzo prosty, intuicyjny kreator. W polu wystawiający wystarczy, że wpiszesz NIP, a reszta danych automatycznie zaczyta się z GUS. Nie zapomnij uzupełnić numeru rachunku do szybkiej finalizacji transakcji. To samo z danymi nabywcy. Uzupełnij teraz pole nazwę towaru i usługi. Faktura jest praktycznie gotowa. Jeśli będziesz chciał ją wysłać lub podejrzeć, program poprosi Cię o zalogowanie lub rejestrację. Jest to niezbędne, abyś nie utracił swoich danych. Ja oczywiście mam już swoje konto, więc się zaloguję. W tym momencie pokazuje Ci się podgląd Twojej faktury. Możesz tutaj uzupełnić adres odbiorcy. Jest tutaj wpisana domyślna treść maila, którą możesz oczywiście dowolnie edytować. Załącz koniecznie szybką płatność, tak aby kontrahent mógł szybko się z Tobą rozliczyć. To tak naprawdę tyle. Gorąco zachęcam Was do korzystania z fillup e-faktury online.